Dzień dobry!
Apsasa, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry Polsko, dzień dobry, witajcie pięknie. Dołączyło do nas zacne no, grono nowych e, obserwujących i z tego miejsca chciałem was serdecznie pozdrowić i poinformować was, czym tak naprawdę się zajmujemy.
Coś dla pani?
Otóż e, propagujemy góralską e, żywność. Tak, dobrze bym to powiedział, dobrze bym to powiedział. E, u nas w Chorzowie, ponieważ mieścimy się w Chorzowie, w kultowej budce Vlogboxa. E, bo tak pozwolę sobie na, e, powiedzieć, bo to właśnie w tej budce tutaj w Chorzowie, na ulicy Żołnierzy Września dwadzieścia dwa, tuż przy wejściu do Leclerca, odbywały się e, odcinki kręcone do programu telewizyjnego Vlogbox w necie, w telewizji T T V i tutaj właśnie w tym miejscu zaskarbiliśmy sobie grono, liczne grono obserwujących e, i odwiedzających nas. To, co u nas dostaniecie, to to, co widzicie, kochani, choć dużo jeszcze nie widzicie, dopiero zobaczycie. Tak naprawdę? Bardzo proszę, bardzo proszę. Opsasa, to był bunc, to był bunc, a tutaj mamy, kochani, kabanowski. Kabanowski, kochani, bez kopyta, bez pazura. Znajdzie się i krakowska, kochani, taka prawdziwa, chudziutka ta krakowska. Pokażę, jak to wygląda. Łobetniemy ze tutaj. Pokażę, jak to wygląda troszeczkę. Jest, to jest soczyste, ładne, eleganckie, fajne mięsko. Hapsasa, jest i kiełbasa studencka. To taka kiełbaska, kochani, którą nie jeden z gości odwiedzających z Polski i zagranicy zawiesił sobie w samochodzie na lusterku i suszył ją, bo to im dłużej wisi, tym lepiej smakuje. No właśnie, no właśnie. Pasztecik pieczony z żurawinką albo pasztecik pieczony bez żurawinki też jest u nas dostępny. I muszę wam powiedzieć, fajny, fajny, fajny sekret. Przepis na ten pasztet. Bierze się, kochani, kroi grubość palca, dosłownie w ten sposób, kładzie się na świeży chlebek i ucina się, kochani, kawałeczek bunca. Kawałeczek bunca się ucina, o taki plaster. I kładzie się to, kochani, na kanapkę. I na to się kładzie pasztecik z żurawinką i to rewelacyjnie, kochani, smakuje. No rozkosz dla podniebienia. Wkłada się do pieca na temperaturę sto osiemdziesiąt stopni, ale nie na dłużej niż siedem osiem minut. No też w zależności od, od waszego piekarnika, ile ma lat, czy jeden miesiąc, czy też dwadzieścia lat. <laughs> To też jest zależne. No dobra, jedziemy dalej. Mamy tutaj, kochani, jakieś szyneczki, widzę. Szyneczki, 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 szyneczki owocowe, bardzo proszę, szyneczki z liściem laurowym. Takie wiejskie klimaty, wiejskie smaki. Ja sobie pozwolę ukroić tą szyneczkę, żeby wam pokazać, jak to wygląda. No właśnie, w ten sposób. Zobaczcie, jak to syczko tutaj jeszcze galaretka wodzi. Syczko świeżuteńkie. Pachnące, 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 pachnące. Pachnące, pachnące. E, mamy też boczek, boczunio, boczusiu, tak sobie pozwolę powiedzieć, który nie ukrywam, że właśnie zacznę kroić, ponieważ zaraz trafia na grilla. Zaraz będzie trafiał na grilla w towarzystwie łoscypecków. No bo łoscypecki też mamy. Ja sobie pozwolę ukroić trzy takie kawałeczki. Trzy i czwarty kawałeczek. O właśnie, w ten sposób. Wiele osób jeździ na Podhale, co by zasmakować w wyrobach. Mm.
regionalnych. A oto łoscypeczki. Zwróćcie uwagę, czym się różnią te łoscypki od, od wszystkich innych łoscypków, które są dostępne. Każdy jest innego kształtu, ale można powiedzieć podobnej wagi. Dlaczego jest innego kształtu? Dlatego, że jest on, kochani, przede wszystkim ręcznie robiony, bo to ręczna robota. Ręczna, ręczna robota. Jest też, kochani, łoscypek średni, bo zresztą wiadomo, że musi być. Jest też gołka duża, jest też gołka mała. A to są gołeczki wielkie. I te gołeczki bardzo często kroimy, kochani, właśnie w takie talarki i układamy na naszych zapiekankach na wypasie, ale również dodajemy do naszych burgerów. Oraz ogólnie do rolady, ponieważ robimy też rolady e, z takim smakiem, z taką nutą góralską, o tak sobie pozwolę powiedzieć. Ale mamy też łoscypki średnie. A psasa, pokażę te łoscypeczki średnie bacowskie, czyli te mniejsze kolby, bo to jest, widzicie, to jest ta mniejsza kolba, to jest ta winksa, a to jest mniejsza kolba. I taką mniejszą kolbę na życzenie gości wkładamy w naczynie żaroodporne, e, umieszczamy je w piecu, doprowadzamy do takiej temperatury, że on po prostu się aż rumieni i na wierch układamy na życzenie gościa wcześniej albo boczek, albo po prostu wkładamy go solo i na końcu podajemy go z żurawinką. Rewelacja smaczek. Już nie muszę mówić, do czego to smakuje, bo to każdy powinien wiedzieć. Ale co my tutaj mamy? No dawaj, za te gołki jeszcze wielkie wyłożymy. Niech one jeszcze będą. No i trochę tych małych łoscypeczków też jeszcze powyjmujemy tutaj. O, tak to właśnie wygląda, te małe łoscypeczki. No właśnie, no właśnie. Jest też kiełbasa góralecka. Jest też taka szyneczka bez tłuszczyku dla osób fit, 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 fit. No i jest też e, kiełbasa góraleczka, to taka kiełbasa gruch, taka, ona jest kruchą kiełbasą. O, tak wygląda w przekroju. Jest taka, no co wam będę mówić, lekko czosnkowa, a zarazem nie czosnkowa. No właśnie, no właśnie, to taki, taki wpółtrafione. Zobaczcie, co wam tutaj pokażę. Teraz, kochani, przypomnę wam dzieciństwo. Bo jak żeście są z osiedla albo z miasta, to wiecie, że takie szklane butle, kochani, z mlekiem stały, kochani, nigdzie indziej, jak właśnie pod drzwiami naszych chałup bardzo często. A tutaj, kochani, takie śmietany właśnie, bo to nie mleko, mamy i z tej śmietany z łatwością przelewając do słoika, uwaga, uwaga, zrobimy ruszając słoikiem prawdziwe swojskie masełko, które możemy sobie dosolić albo nie dosolić, w zależności od tego, jak kto lubi. W każdym razie takie śmietanki też są dostępne. To jest bardzo fajne. E, to, kochani, każdy wie, co to jest. To jest dżem ze świnki. Tak jest, boczkowy dżem ze świnki, czyli, kochani, tłuste po śląsku albo smalec, jak kto niech zwie. W każdym razie jest on zacny, dość zacny i bardzo fajnie wyglądający. A pokażmy go we środku. O właśnie, zobaczcie, ile tego boczku tu jest. To jest prawdziwy smalec boczkowy, ogórek kiszony, do tego i swojski prawdziwy chleb. I naprawdę podniebienie je poszarpane. Ale my jedziemy dalej.
Bo mamy tutaj jeszcze coś, kochani, fantastycznego, o czym nie jeden zapomniał, a chciałby skosztować i już mu pokażemy, co to tutaj, kochani, mamy. A mamy tutaj, kochani, bardzo proszę, swojski twarożek, swojski twarożek, prawdziwy swojski twaróg, kochani. Tak jest, to jest swojski ta, e, twarożek, który też jest u nas dostępny i można go sobie śmiało nabyć. Śmiało nabyć. No i co, kochani, muszę wam jeszcze pokazać jedną rzecz. Już wam pokażę. Kochani, a to są, kochani, wy na to mówicie frankfurterki, niektórzy na to mówią jak? Gaździna muze.
No frankfurterki.
Tak na to gadają wszyscy?
No, ja tak mówię.
No dobra, no to jak to są, jak tak wszyscy godają, to pokażmy, jak to wygląda. No właśnie. A oto, kochani, frankfurterki nasze. Pachnące, pachnące, świeżutkie. Przede wszystkim nieprzeleżane. I takie dwa francki, kochani, teraz ich pozwolę sobie zaraz rzucić na grilla. Do tego zabiorę sobie kiełbaskę naszą studencką, ja ją bardzo lubię. To jest fantastyczna kiełbaska, którą natniemy w ten sposób. O, cyk i cyk. A teraz ich, a teraz ich ją pozacinamy. O właśnie. I gdzie to idzie, kochani? Już wam pokażę. Chodźmy do grilla, chodźmy do grilla. Wykładamy sobie na grilla. Bardzo proszę. A do tego wykładamy sobie boczunio. O właśnie. A w ten sposób. A sasa jak skwirce, jak pachnie. Serdeczne pozdrowienia dla was wszystkich, kochani. Od nas tutaj z Chorzowa i oscypeczek, kochani, który sobie ułożymy w ten sposób. Poczekamy, aż on ładnie się zarumieni. Obrócimy boczek i wtedy ten boczek ułożymy na łoscypeczka. Ale jeżeli ktoś nie lubi łoscypków z boczkiem, bo tacy też się trafiają ludzie, kochani, no to wtedy takim ludziom trzeba byłoby powiedzieć, że mogą sobie zjeść również z żurawinką. Bardzo ważna rzecz, bardzo cenna uwaga dla was wszystkich, kochani, stałych oglądających oraz tych nowych, abyście zawsze byli powiadamiani o tym, że robimy transmisję na żywo, należy, kochani, wejść w ustawienia na naszej stronie i nacisnąć, kochani, dzwoneczek. Obserwuj, obserwuj wszystkie transmisje. Facebook ogranicza algorytm dużych, potężnych fanpage'ów, a takim fanpage'em my jesteśmy, ponieważ jest nas już prawie trzysta tysięcy obserwujących. Dlatego informuję po rozmowie z naszym analitykiem, że każda osoba, która ogląda ten filmik zaraz po zakończeniu, nie tylko jak go udostępni, czy go nie udostępni, powinna z automatu nacisnąć obserwuj wszystkie relacje na żywo, wtedy będziecie powiadamiani. Bardzo często u nas odbywają się też challenge. Challenge, challenge, challenge. Właśnie challenge burger, kochani. Krzysztof Danisz, warszawski dresik, e, fantastyczny człowiek z Tarnowskich Gór. To są ludzie, którzy startowali u nas w challenge'ach i jedynym niekwestionowanym mistrzem wszystkich challenge'ów, czyli osoba, która zjadła dwa kilo dwieście burgera w zaledwie dwadzieścia dwie minuty, to właśnie Krzysztof Master Danisz, mieszkaniec Chorzowa. Do dnia dzisiejszego nikt go nie pobił. Ten jego challenge próbował pobić sam warszawski dresik, który przyjechał z Warszawy.
No i niestety też nie podołał, brakło czasu. Wtedy też właśnie razem z nim Krzysztof próbował go zjeść. Także dwa kilo pięćset burger w czasie trzydziestu minut do zjedzenia u nas w naszej restauracji w Chorzowie na Łagiewnickiej sto trzy. A ja już wam pokażę, jak to wygląda. Obracamy w drugą stronę. Nasz boczunio. O właśnie, w ten sposób.
Pani Aleczka pyta, kiedy ruszamy z dostawami. Ja myślę, że do dwóch tygodni.
Ja myślę, że do dwóch tygodni będziemy ruszali, znaczy tak, dostawy mamy, dostawy, a z wysyłkami, wysyłkami myślę, że maksymalnie dwa tygodnie, czyli dwa tygodnie i ponownie się pojawimy.
Z wysyłkami, z wysyłkami, z wysyłkami. Mhm.
Kochani, z tego miejsca i w tym miejscu przypomnę jeszcze raz, aby być na bieżąco, aby wiedzieć i widzieć wszystkie nasze transmisje, należy koniecznie nas zasubskrybować. A oto, kochani, żur, który jest też u nas dostępny i to jest taki prawdziwy żur, który, kochani, bardzo często serwujemy naszym gościach, gościom pod nazwą żur. Żur z pieczonymi ziemniakami, nie żurek. Choć jest to żurek, ale my z tego żurku robimy faktycznie prawdziwy żur z pieczonymi ziemniakami. Podajemy dla naszych gości. Na życzenie gościa do takiego żuru możemy dołożyć też jajco sadzone. Bardzo fajnie to wygląda. A już w nowym tygodniu, kochani, u nas na Łagiewnickiej sto trzy w Chorzowie e, będzie dostępny żurek w chlebku. Tak jest, fajny żurek w chlebku, który na pewno będzie rozkoszował wasze podniebienia. Ja z tego miejsca, czyli z chorzowskich Krupówek, które mieszczą się w Chorzowie na Żołnierzy Września dwadzieścia dwa, życzę wszystkim nowym naszym obserwującym dużo radości, uśmiechu na twarzy, miłości, zadowolenia. No i pamiętajcie, co by subskrybować ten nasz kanał. A ja tutaj jeszcze na chwilę na tego grilla was zapraszam, co byście zobaczyli, jak to wszystko elegancko do siebie dochodzi. Hopsasa! Tutaj taki łascypeczek, który był drzemiący. Zaraz trafi na moje podniebienie z całą pewnością. Obróćmy te oscypki jeszcze raz, tą kiełbaskę osódmy. Jedna ważna rzecz, bo może nie każdy z was wie, ale podpowiem wam, że kiełbasę, kochani, kiedy natniemy w dzwonka, czyli w ten sposób, o właśnie, trzymamy na grillu tak długo, aż otworzy się nam kwiat. Czyli to wszystko nam się otworzy w ten sposób, wtedy kiełbasa jest do jedzenia. Nie powinniśmy ją podawać wcześniej, dopóki się nam kwiat nie otworzy. To taka, e, taka uwaga z mojej strony dla wszystkich, którzy nie wiedzą, jak grillować. Dużo radości, uśmiechu na twarzy. Trzymajcie się, kochane ludziska.
No i pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich i, i jeszcze raz głośno, wszyscy razem.
Cześć Ewelina.
Hopsa, sa! Dużo radości, trzymajcie się, cześć! Fantastyczni ludzie, fantastyczni ludzie. Skończyłaś już transmisję?
Nie.
No to ja ich pozdrawiam jeszcze raz. <laughs> Trzymajcie się, kochane ludziska, hej, hej.